Cześć siemanko, witajcie, z tej strony Michał Farmer i witam was w Gimper Simulator 3. Dobra, damy sobie pieskowi jeść, bo my idziemy... Chociaż nigdzie nie idziemy. Muszę poczekać, kurde, północy, żeby, no... To nigdzie nie idziemy. <laughs> Troszeczkę zmiana planów. Kurde, Gothic...
Witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Let's Playa
Gdzie nocujesz?
Dobra, ty pijawko, idź mi stąd.
z gry Gothic.
Przyłączę się do ciebie na chwilę. Niektórzy tutaj mają mnie za jakiegoś, że ktoś wpadnie do nas, że ktoś wpadnie do nas.
Ty pijawko.
No.
Przyłączę się do ciebie na chwilę, jeśli nie masz nic przeciwko.
Myślałem, że tu mi wyskoczy. No ale dużo mi to nie dało, ale dobra. Muszę poczekać północy, bo kawy nie mam. Chociaż McDonald's jest. Dobra. Mogę od razu pójść. Mniejsza, pies ma żarcia. To dobrze. To tak, buguj się. Ten żywopłot. Fajny. Idziemy, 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 idziemy. Kawy sobie napijemy się. Dojdziemy, myślę, chyba. Chyba, że nie wiem. Dobra.
Mlask, mlask, mlask.
Jeszcze jedna.
Mlask, mlask, mlask.
No nie mogę pracować. Dobra. Idziemy sobie dziewczynę może ogarnąć. No, fajnie by było. I już trzeba... Tydzień 10. O, już mi się chyba odblokowuje te. Dobra. Chcę pracować. R. Kurde, gdzie jest R?
Pójdziemy do pracy teraz.
Dobra, co pan chce? Pełnoziarnista, kiełbasa, musztarda. Podaj. Zwykła kiełbasa, kepucz. Podaj. Pełnoziarnista, zwykła, ketchup. Podaj. Pełnoziarnista, kiełbasa, bez sosu, to spodoba. Pełnoziarnista, kiełbasa, musztarda. Pełnoziarnista, kiełbasa, ketchup. Ketchup. Pełnoziarnista, kiełbasa, bez... Pełnoziarnista, zwykła parówa, kepucz. Zwykła bułka, kiełbasa bez sosu. Pełnoziarnista, zwykła parówka bez sosu. Zwykła bułka, kurde, kiełbasa, ketchup. Dobra. Pełnoziarnista, parówka, musztarda, podaj.
Zwykła parówa, musztarda podaj. Pełnoziarnista, zwykła, bez sosu. Pełnoziarnista bułka, zwykła parówka, musztarda podaj. Pełnoziarnista, zwykła parówka, bez sosu. Pełnoziarnista, zwykła parówka, musztarda podaj. Pełnoziarnista, zwykła parówka, bez sosu. Zwykła parówka, bez sosu. Pełnoziarnista kiełbasa bez sosu. Pełnoziarnista, zwykła parówka, gdzie jest? Parówka, musztarda. Dobra. Wyjdźmy, bo mi żyćko leci. Zaraz będzie lecieć. Bo jesteśmy głodni. Idziemy coś zjeść. O nie. <laughs> Dobra. Sobie zjemy.
Mlask, mlask, mlask.
Energii ani tego nie mam, kurde.
Mlask, mlask, mlask.
Dobra, tutaj mamy już sobie to. Mamy troszeczkę. Tu. Dobra, to też już ogarnięte. Co tutaj jeszcze? Tu coś mamy. Trzeba by było, no mówię, to dziewczynę ogarnąć, kurde. O, ile grzybków! O Jezus Marian. Kurde, grzybki, grzybki, grzybki. Grzybki są fajne. Nie wiem, rozdaję tak mniej więcej porówno, bo szczerze nie wiem, co jest lepsze. Czy to, czy to, czy to. Szczerze. Może i wszystko jest dobre, ale no. Dobra. Przyjmij. Instagram. A może być. 20 tysięcy. Kurde, no Instagram naprawdę. A, tu były. Mniejsza. Myślałem, że coś zobaczyłem innego. Dobra. Grupa. Zostaw, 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 zostaw. I wszystko się zostaw. Moje pieniądze. 1800. Co by? Ja idę. Muszę wziąć. Chociaż nie, chociaż nie. Chociaż nie. Nagramy sobie i pójdziemy dalej. No chciałbym tą dziewczynę dziś ogarnąć. Jaki jest trend w ogóle? Tak. RPG. Dobra. Wyjdź mi z tego. Tak, tak, RPG. No to dobra, to by było dobre.
Z tej strony Gimper, a to jest Gothic.
Niektórzy tutaj mają mnie za jakiegoś wariata.
No ty pijawko, kurde. Się dossał. Dobra.
Żryć masz pies. Ja idę kobietę wyrywać, więc proszę mnie tu nie, nie, nie. Gdzie jest? Ciemno w tym pokoju. Pełnoziarnista kiełbasa bez sosu. Pełnoziarnista kiełbasa, ketchup. Podaj. Pełnoziarnista zwykła ketchup. Podaj. Pełnoziarnista kiełbasa. Tak, pełnoziarnista kiełbasa. Musztarda. Pełnoziarnista bułka, kiełbasa. Kurde, musztarda. Zwykła kiełbasa, musztarda. Zwykła parówka, ketchup. Zwykła parówka, musztarda. Pełnoziarnista kiełbasa. Kiełbasa, kurde, sam jesteś kiełbasa. Ketchup podaj. Zwykła parówka bez sosu. Zwykła kiełbasa bez sosu. Zwykła parówka bez sosu. Zwykła parówka bez sosu. Zwykła kiełbasa, musztarda, podaj. Pełnoziarnista, zwykła parówka, no parówka, ale się, ketchup. Nie, zwykła parówka, ketchup, ketchupek. Zwykła parówka, ketchup. Pełnoziarnista parówka, ketchup. Halo energia. Idziemy do domu. Dobrze, że ten pan mi... Kurde! Się zacinam. Co on taki żre, ten pies? Nawet nie mam czasu z nim się przejść.
Mlask, mlask.
Fajnie. Dbam o psa, no. Jezus, już wtorek, a ja jeszcze nie wziąłem. Dobra. Jaki jest trend strategiczny? Strategiczny. Kurde, strategiczny. Która ta gra jest strategiczna?
Tu znowu Gimper, a to jest kolejny odcinek naszego Zagrajmy w Stronghold.
O nie, za mało chyba wojska wziąłem. Zdzbaniłem to. No.
O! Szybciej, dzbany. Mniejsza. No, halo. Wiem, skiepściłem. Jeszcze mi życie leci, tak fajnie leci, cieszę się. Tak. Zaraz mnie wyrzucą. Tak, super. 3,5 tysiąca. No mam tu stówę, 124, no i co? 150 mam. Kurde, ten prąd walony. No muszę troszeczkę poklikać, bo wiem, mnie to też wkurza te klikanie, ale no co? Jednak muszę. Te 1800 zarobić i dalej te parówy brać. Tak w ogóle to psowi dałem jeść? No jasne, że nie. O, dobra. Już by mi zdech. Nie no, fajnie, no. Wszystko mi teraz leci. Mogę wrzucić post, to wrzucam. No, dobra, w kurniku z psem, nie wiem czemu. O 4 godziny jeszcze. Fajnie. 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 Dobra, dalej klikanko. Dobrze, pies ma żarcia, to też super. Dobrze, że cały dzień można i całą noc brać w te hot dogi, no ale no. Rachunki głupie za prąd. Sami jesteście prąd. Strasznie mi szybko życie leci. Energia. Życie. Życie mi nie leci. Energia, no. No szybciej niż chyba te leci. Chociaż.
No już zaraz będę miał. Dawać mi kasę! Dawać mi kasę! Kasa, kasa, kasa! Szybko, szybko! Bo mi już, kurde, mało brak... Dobra. Nie wiem, ile trzeba, ale no jeszcze... Dobra, koniec, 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 bo zaraz zginę. Moje pieniądze. Dobra, masz, zapłać to. Fuh, poszło mi stąd. Nie wyleją mnie, przynajmniej przez tydzień. Super. Lepsze to niż nic. No, dobra, tu se łykniemy, se am am.
Mlask, mlask, mlask. Mlask, mlask, mlask.
Mask, mask. Nie mamy energii. <laughs> Nie. Kurde, teraz wszystko mi leci. Horrorów, nie mam żadnych horrorów. Muszę horror jakiegoś sobie kupić, kurde. Ech. Tak, sąsiedzi to będzie horror. Kurde. Dobra, ty pijawko weźmiemy.
Z tej strony Gimper, a to jest Gothic.
Ty pijawko.
No ta, ty pijawko, kurde. Zawsze, zawsze będzie się wrzucał film, a ja sobie mówię, mogę pójść spać. Dobra. Dobra, tutaj ogarnięte. Zostaw, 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 zostaw. Zostaw, zostaw. Dobra. Tutaj też już mam ogarnięte. O 25 tysięcy. Nie no, naprawdę Instagram to jest petarda, tak szybko idzie. Obrażenia 15, siła 8. Obrażenia 15, siła 8. Słabiutkie. Zmieńmy sobie towar. Obrażenia 15, siła 8. Coś, co? Siła 8? To jakieś słabe. Pancerz 17, inteligencja 5. Pancerz 17, inteligencja 5. Pancerz 17, inteligencja 5. Przecież mógłbym wziąć. Dobra, niech będzie. Dobra, przyjmij. Dobra, coś jeszcze tutaj? Chyba nie.
Idziemy zaraz tu dziewczynę jeszcze ogarnąć. Jeszcze sobie Minecrafta nagramy.
Witajcie, tu znowu Gimper, a to jest kwadrans z Minecraft.
Która godzina? 18. To...
Mlask, mlask, mlask.
Mask, mask. Masz żarcie. Psie. Z psem bym poszedł. O! To jest niegłupi pomysł. Od razu sobie pójdę do maka. Obie kawki łykniemy. O, za darmo dzisiaj.
Mlask, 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 mlask.
To bierz ile. Szkoda, że expa nie daje już ta kawa. Idę płakać. No ale... Dobra, przynajmniej mamy energię. Kurde, cały czas zapominam, że tego maka mamy. Nie wiem czemu. Po prostu ten mak jest strasznie daleko. Tu jesteśmy, idziemy, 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 idziemy. Czekam, mów. Op. Dobra. Do dupy. <laughs> Ile? 80, kurde. Następny poziom. Czemu aż tak dużo? Oj, się zawiesiłem. Nie no, już jest środa, a ja mówię, a ja mam 72 zł noszę przy sobie i... Ej, moje pieniądze.
Mlask, mlask, mlask. Mlask, mlask, mlask.
Dobra, idę se stąd. Idę dalej tę dziewczynę szukać. Halo dziewczyno, mogę cię poszukać. Chyba tak, tylko nie wiem gdzie. Gdzie jest R? Cały czas mam problem z R. Jest tak ciemno w pokoju.
Idziemy do pracy.
Tak. Zwykła parówka, ketchup. Zwykła kiełbasa, ketchup. Zwykła parówka, ketchup. Zwykła, no zwykła kiełbasa bez. Zwykła parówka, ketchup. Zwykła kiełbasa bez sosu. O co to?
Dobra. Pełnoziarnista, zwykła parówka bez sosu. Kurde, ja się zawiesiłem. Zwykła kiełbasa bez sosu. Pełnoziarnista, zwykła bez sosu. Pełnoziarnista, zwykła parówka bez sosu. Pełnoziarnista, zwykła parówka, ketchup. Zwykła kiełbasa, ketchup masz. Pełnoziarnista kiełbasa, ketchup. Zwykła parówka bez sosu. Pełnoziarnista, zwykła bez. Nie przeczytałem ten liścik, chciałem sobie przeczytać. Kiełbasa, ten. Pełnoziarnista kiełbasa bez sosu. Co tu pisze? Co tu pisze? Jeny. Zwykła parówka, ketchup. Zwykła parówka, ketchup. Zwykła parówka, musztarda. Dobra, wydupiaj. Nie dam rady już. Mózg mi się przegrzewa. Mamy dziewczynę. Kurde. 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 Ale zjeść.
Mlask, mlask, mlask.
Dobra. Dobra, już dzisiaj zrobiłem. A psowi będziesz dawała jeść? Halo? Dam ci kasa, a ty dajesz psowi jeść. <laughs> Szkoda, że tak nie można. Chociaż to by było fajne. By dziewczyna mogła dawać psowi jeść. No proste, jak i tak siedzi w domu, to by mogła dać temu psowi jeść. Czemu nie? I tak siedzi. Dobra. Tak, zostaw, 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 banuj, banuj, banuj. Dobra, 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 dobra. Możemy sobie to wypłacić, dużo nam to nie da. <laughs> Środę mamy wielkopolską. Zręcznościowa, zręcznościowa, zręcznościowa.
Z tej strony Gimper, a to jest kolejny odcinek Sąsiadów z piekła rodem.
Dobra, lecisz, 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 malina, ciągniesz, dobra.
No. Udało nam się dziewczynę, kurde, ogarnąć. To jest super. No. Super, super. Dobra. Nie mamy tego. Napoi alkoholowych. Dobra. To by było na tyle, więc na razie trzymajcie się. No i cześć.